Siema wszystkim. Dzisiaj bardzo ładna pogoda, słoneczna, ale niestety spadł śnieg. I tak postanowiłem sobie w garażu rozłożyć rydwan i trochę pomajsterkować przy motocyklu. A mianowicie chodzi o to, że gdy jeżdżę sobie w tych moich tampeczkach, jest wszystko ładnie ok, ale gdy jeżdżę w zimowych butach, to nie mogę wsadzić tutaj nogi i naprawdę muszę bardzo się gimnastykować, żeby tą stopę mocno tutaj wsadzić i no robi się nieprzyjemnie, jazda się robi nieprzyjemna i po prostu trzeba się trochę pomęczyć. Postanowiłem sobie tutaj ten wodzik troszeczkę, tą dźwignię podnieść do góry poprzez ten wodzik, ale teraz tak się zastanawiam, czy jeśli odkręcę tutaj te śrubki i poruszam tym wodzikiem, bo jeszcze tego nigdy nie robiłem, czy po prostu nie zmieni mi się położenie osi tego wałeczka, a one musi być tak centralnie, jak jest teraz. No i chcę zobaczyć, czy co się stanie, jeśli odkręcę te tutaj dwie śrubki i nim tutaj sobie będę kręcił. Wiadomo, ta dźwigienka pójdzie na pewno do góry, ale położenie tego wałka nie powinno się moim zdaniem zmienić, bo to wyjdzie na to, że tak jakbyśmy już chcieli wbić mu bieg i może to terkotać. No i tak na pewno nie może być. Pokażę Wam teraz z bliska. Już tutaj sobie zaznaczyłem, to ja sobie zaznaczyłem sobie teraz pisakiem takie centralne położenie i teraz gdy tą dźwigienkę poruszam, no jeśli nacisnę palcem na dźwigienkę, to wraca w swoje położenie. Jeśli ją podniosę do góry, to także wraca na swoje położenie. No i nie chciałbym, żeby położenie wałka się zmieniło, bo będzie wiadomo, nie? Terkotać. No to co? To przystępuję do roboty. Na pewno ten wałek ma gwinty takie dwukierunkowe. Tutaj jest lewy, tutaj jest prawy. A że jestem samoukiem, to muszę sobie oczywiście sam to ogarnąć. Tutaj przychodzi jedenastka, przytrzymuję tą główkę i odkręcam. Teraz tutaj jest gwint lewy, więc odkręcam to w drugą stronę. Czyli odkręcam to w prawo. Poszło. Dobra. I odkręcę sobie do samej góry. Ok. Dobra, tutaj mam odkręcone do samej góry. Teraz sobie poluźnię tą stronę. Tu jest jedenastka, tu jest dziesiątka. I tutaj już normalnie odkręcamy w lewo, a na dole odkręcamy w prawo.
No dobrze. I teraz, gdy będę kręcił tym wałeczkiem, czyli chcę podnieść sobie tą dźwigienkę tutaj, żeby mieścił mi się but. No głównie o to mi chodzi, zmieniając położenie tej dźwigienki do góry, żeby nie zmienić położenia tutaj tego wałka. Myślę, że to jest istotne, jak na takiego lajka jak ja. Dobra, kręcę tym wałeczkiem. Zmierzę sobie odległość jakąś. Najlepiej chyba będzie do podłogi. Dobra. Od ziemi do środka wałeczka tutaj do tego miejsca jest 23,2 mm. Jeszcze ja sobie tutaj zapiszę. 23,2 mm. Dobra. No i teraz podnosimy wałeczek. O, w lewo już się obniża. Znaczy w prawo, kręcąc w prawo już się obniża, czyli kręcimy wałeczkiem w lewo. Odwrotne ruchy zegara. Podniesiemy go chociaż centymetr. Centymetr, czyli jest 20, 23 i 6 jeszcze. Jest 24, jeszcze troszeczkę. Dobra, myślę, że ten centymetr na ten but powinien starczyć. Dobra, centymetr jest uniesiony. I o co mi chodziło? Czy ten wałek, położenie wałka się zmieniło? No nie, nie zmieniło się. Czyli zmieniło się tylko położenie tej dźwigienki, czyli jest super. Wszystko tak, jak powinno być. Świetnie, tu się nic nie zmieniło. Bardzo dobrze i to mnie właśnie cieszy. No i co? Zakręcę te śruby i to by było tyle, błahostka. Jest ok. Teraz trzymam ten wałek. Dokręcę tu palcami, dokręcę tu palcami. U góry, na dole. Dobra. Teraz już mi się to położenie nie zmieni. Dobra. Przykontruję. To prościutkie było. Myślałem, że będę musiał... Dobra, przykontrowałem. Tutaj tak samo. Aha, teraz tutaj w drugą stronę. Dobra, delikatnie. Ok. No głównie chodziło mi o to, czy będę musiał tutaj zrzucić tą dźwigienkę z wałka, przesunąć ją na przykład o jeden ząbek, ale nie, jest chyba ok. Zaraz zrobię test. Zobaczymy, czy but mi wchodzi już lepiej. Tylko go pierw założę. Dobra, robię próbę. Siadam na moto. No, teraz jest baja. No, teraz jest centymetr, a naprawdę nie haczy. No jest super. Jest elegancko. No przejechałbym się, zobaczył jak to w czasie jazdy, ale spadł śnieg i nie da rady. No dobra, to tyle. Mam nadzieję, że komuś się przyda, bo powiem Wam, że ja nie wiedziałem, jak to zrobić. Myślałem, że będę musiał tutaj zrzucać tą dźwigienkę z tego wałka, z tego ośki i zacząć kombinować, ale nie, wystarczy tym wodzikiem tu pokręcić i dźwigienka się ładnie ustawia. O, to tyle. <laughs> To trzymajcie się. Siemano.